Dieta ketogenna lub ketogeniczna to dieta bogata w tłuszcze i uboga w węglowodany. Dla większości osób jest niewskazana. Absolutnie z diety ketogennej nie mogą korzystać osoby z chorą wątrobą, nerkami, trzustką i z cukrzycą. Istnieją jednak wyjątkowe sytuacje, w których ten rodzaj diety jest zalecany, ze względu na działanie terapeutyczne. Dietę ketogenną zaleca się chorym na padaczkę lekooporną oraz u niektórych chorych onkologicznie. Dieta ketogenna może być stosowana tylko na zlecenie i pod ścisłą kontrolą lekarza i dietetyka. Mechanizm diety ketogennej. Dieta ketogenna, ograniczając podaż węglowodanów, wymusza na organizmie czerpanie energii z ciał ketonowych. To reakcja podobna jak w przypadku głodzenia. Na czym to polega? Po każdym spożyciu węglowodanów, chleba, kaszy, ryżu, warzyw, cukru, uwalniana z nich glukoza jest wchłaniana do krwi. Glukoza jest głównym źródłem energii w ludzkim organizmie. Większość zostaje od razu zużyta na podtrzymanie funkcji życiowych. Część glukozy zostaje zmagazynowana w postaci glikogenu w wątrobie i w mięśniach. W razie potrzeby glukoza uwalniana jest z tego zapasu. Nadmiar glukozy zostaje odłożony w postaci tłuszczów, triglicerydów. Gdy nie ma świeżej dostawy cukrów, organizm uwalnia glukozę z zapasów glikogenu w wątrobie i w mięśniach. Jeśli ich zabraknie, na przykład podczas głodówki, metabolizm ulega przestrojeniu i zaczyna czerpać energię z ciał ketonowych. Ciała ketonowe są produktem rozpadu tłuszczy w mitochondriach. Dieta ketogenna w padaczce działania przeciwdrgawkowego diety ketogennej upatruje się w przestawieniu metabolizmu komórek nerwowych mózgu, które zamiast korzystać z glukozy, czerpią energię z ciał ketonowych. Zmiany te prowadzą do zmniejszenia pobudliwości neuronów. Dieta ketogenna w terapii onkologicznej. Dieta ketogenna wykorzystująca średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, MCT, może uzupełniać, ale nie zastępować standardową terapię onkologiczną. Komórki guzów nowotworowych, zwłaszcza ośrodkowego układu nerwowego, nie są w stanie efektywnie spalać tłuszczów, ani ciał ketonowych. Komórki rakowe pozbawione dostaw glukozy przestają się rozrastać.
Jednak zawsze istnieje ryzyko powikłań na skutek zwiększonej ilości produktów przemiany materii w organizmie, z którymi nie poradzą sobie ani obciążone terapią standardowa nerki, ani wątroba. Działania niepożądane i przeciwwskazania. Aby organizm sprawnie wytwarzał ciała ketonowe, potrzebna jest prawidłowa czynność wątroby. Niewydolność wątroby jest absolutnym przeciwwskazaniem do stosowania tej diety. Dieta ketogenna może doprowadzić do niedoboru mikroelementów i witamin. Wiele osób nie toleruje diety bogatotłuszczowej. Cierpią na bóle brzucha, zgagę, wymioty, wzdęcia i zaparcia. U niektórych osób może dojść do zaburzeń elektrolitowych, niedocukrzenia, niedobiałczenia i obrzęków, wreszcie do uszkodzenia nerek i wątroby, a nawet do uszkodzenia serca. Długie stosowanie diety ketogennej może spowodować wystąpienie kamicy moczanowej i zwiększonego stężenia kwasu moczowego we krwi. Dieta ketogeniczna wpływa na funkcjonowanie mózgu, dlatego podczas jej stosowania człowiek może odczuwać euforię, złość i agresję. Dieta ketogenna w określonych przypadkach może być dietą terapeutyczną, ale musi być zawsze stosowana z właściwych wskazań i pod nadzorem lekarza i dietetyka. Dieta ketogenna, zasady diety pod kontrolą lekarza i dietetyka rozpoczyna 1 lub 2 dni głodówki. Następnie zaleca się dietę, w której na 3 lub 4 g tłuszczu przypada 1 g białka. Przy czym ilość dostarczanej energii i składników odżywczych zwiększa się stopniowo. W przypadku zastosowań terapeutycznych dietę stosuje się przez 2 do 4 lata. W diecie ketogenicznej głównymi składnikami są jajka, boczek, tłuste ryby, tłuste sery, oleje, orzechy, awokado. Uzupełniają je warzywa o bardzo niskiej zawartości cukrów, ogórki, pomidory, warzywa liściaste. Dieta zakłada, że dzienne spożycie węglowodanów nie może przekroczyć 50 g. Początkowo może sprzyjać spadkowi masy ciała, ale z czasem waga się stabilizuje, a koszty zdrowotne są ogromne. Dieta ketogenna wyklucza spożycie ziemniaków, batatów, wszystkich warzyw bulwiastych, nasion roślin strączkowych oraz wszystkich produktów zbożowych. Zobacz także, dieta Dukana, dieta wysokobiałkowa, jakie ma skutki uboczne? Dieta owocowa, czy jest bezpieczna, czy jest skuteczna, ile można schudnąć? Dieta zupowa, wady i zalety diety opartej na zupach. Dieta bezglutenowa dla zdrowych ludzi to błąd. Ekspert Iżysz ostrzega?